Cześć wszystkim! Dzisiaj zagramy w grę Mafia w prawdziwym życiu. W tej grze dzielimy graczy na dwie drużyny.
Pierwszą drużyną stanowią cywile. Muszą wykonać wszystkie zadania i ukryć się przed mafią. Drugą drużynę stanowi mafia. Muszą ukrywać się i polować na cywilów.
W grze pojawi się też szeryf polujący na mafię.
I lekarz ratujący mieszkańców.
Zmieniliśmy trochę zasady, żeby było ciekawiej.
Jeśli kiedykolwiek graliście w Among Us, to pokochacie tę grę.
Czas zacząć! Najpierw musimy ustalić, kto pełni jaką rolę. Aby to zrobić, każdy z Was otrzyma kartę ze swoją rolą na odwrocie. I pamiętajcie, mafia ukrywa swoją rolę przed innymi, udając cywilów. Zobaczymy teraz, jaką mam drużynę. O wow, dostałam wyjątkową rolę! Jestem szeryfem! Nie tylko będę wykonywać misje, ale także ścigać mafię i chronić cywilów. Rozpoczynamy grę!
Jestem cywilem, co znaczy, że muszę wykonywać misję. A oto koperta z zadaniem. Cywile pracują uczciwie, a mafia nie. Udowodnij innym, że nie jesteś członkiem mafii. Wykonaj zadanie. Łowca skarbów. Znajdź czarne nasiono w misce białego ryżu i zdobądź jeden punkt dla drużyny. Jeśli cywile wykonają wszystkie zadania, mafia zostanie pokonana. Oho, to nie będzie takie łatwe. Aha, Leona jest z zespołu cywili. W takim razie będzie moją pierwszą ofiarą, ponieważ jestem z mafii. Gdzie to jest? Pomóc ci? Nie podkradaj się tak. Pomyślałam, że może pomogę ci z zadaniem. Po co? Sama sobie świetnie z nim poradzę. Jeśli połączymy siły i wspólnie wykonamy zadanie, szybko zdobędziemy punkty. A skąd mam wiedzieć, że nie jesteś z mafii? Może przyszłaś mnie tu złapać? Jak ja niby mogę być z mafii? Jestem miła. Każdy tak gada. Lepiej do mnie nie podchodź.
Co tutaj się dzieje?
Ona jest z mafii i próbuje mnie złapać. To nieprawda, chciałam jej pomóc, ale ona odmówiła.
Leona, masz jakieś dowody?
Nie, ale jestem pewna.
Bez dowodów nie mogę ci ufać. Może ty jesteś z mafii?
Właśnie, właśnie, udaje, że wykonuje zadania, w rzeczywistości przeszkadza innym.
A to naprawdę dziwne.
A, rozumiem. Obie jesteście z mafii i przyszłyście tu po mnie. Niech mi ktoś pomoże! Cicho, cicho, cicho. Co się stało? Napadła na mnie mafia!
Gdybyśmy naprawdę były mafią, złapałybyśmy cię, zanim zdążyłabyś wezwać pomoc.
Po prostu nie chcecie zwracać na siebie uwagi.
Jak chcesz, ochronię cię przed mafią.
A skąd mamy wiedzieć, że ty nie jesteś z mafii?
Po co mafia ma kogoś chronić?
Żeby go złapać.
Starczy, podczas gdy my się kłócimy, czas mija, a nikt nie wykonuje zadania. To na rękę mafii.
<gasps> Znalazłam! Ukończyłam zadanie i zdobyłam jeden punkt, pokonując mafię.
Dobra robota, niech każdy pójdzie i wykona zadanie.
Okej.
Cherry, chodź poszukać zadania.
Dawaj.
Archie zachowuje się podejrzanie. Zanotuję nazwiska podejrzanych, żeby nie zapomnieć. A oto zadanie. Nawet będąc szeryfem mogę wykonać zadanie. Mafia często gra w pokera i rzuca żetonami. Dlatego cywile muszą przywrócić porządek. Posortuj żetony pokerowe według kolorów, aby wykonać zadanie.
Cześć, potrzebujesz pomocy?
A skąd mogę wiedzieć, że mogę ci ufać?
Nie jestem z mafii, szczerze mówię.
Mafia by tak powiedziała.
Mogę to udowodnić. Widzisz, wykonuję zadanie uczciwie.
Chyba że chcesz mnie oszukać.
Jeśli będziemy działać w parach, to mafia nas nie złapie.
A dlaczego uważasz, że ja nie jestem mafią?
A o tym nie pomyślałem. Lepiej pójdę i poszukam innego zadania.
Andrzej na pewno nie jest w mafii. Andrzej. Dobrze, kontynuujmy wykonywanie zadania. Ha, zadanie wykonane. Zobaczmy teraz, co robią pozostali.
A oto i kolejne zadanie. Połącz linie tak, aby się nie przecinały.
Jest sama. To moja szansa, żeby się jej pozbyć.
Śledzisz Leona?
Nie, ja po prostu...
Masz szczęście, że ja też jestem w mafii. Cywil by cię wydał.
Słuchaj, Leona jest sama w pokoju. Jest cywilem, wykonuje zadania.
Jest sama? Pozbądźmy się jej.
Zostań tu, a ja pójdę do niej. Jak ktoś przyjdzie, daj znać.
Okej. Nie wydaje się być trudne. O, Amelka, a co ty tutaj robisz?
Obserwuję okolice.
Po co? Co ty, szeryf?
Nie, co ty, ja po prostu szukam zadania.
O, rozumiem.
Może coś jest w tym pokoju?
Nie, już tam patrzyłam. Tam niczego nie ma. Nie wchodź tam!
Co?
Myślę, że tam ukrywa się jeden z mafiozów.
A skąd wiesz?
Słyszałam, jak rozmawiał o upolowaniu jednego z nas.
W takim razie natychmiast musimy go złapać! Co jej zrobiłeś?
Nic, myślała, że jestem z mafii, przestraszyła się i zemdlała.
Naprawdę jesteś z mafii?
Tak, i teraz też jesteś złapana.
To tak nie działa. Jestem szeryfem i sam na pewno sobie ze mną nie poradzisz.
Nie jestem sam. Nika, nie stój tak, łapią.
O czym ty mówisz? Nie jestem z mafii.
A ty co? Jesteśmy zespołem.
Nie słuchaj go, Amelko, to bandyta z mafii.
I zostałeś złapany. Jesteś aresztowany. Idziemy.
Przykro mi, Chuck, ale czasem trzeba kogoś poświęcić, żeby wygrać.
Siedź tutaj i nie próbuj uciec.
Moi przyjaciele z mafii mnie uratują.
Naprawdę? Jacy przyjaciele?
Już wiesz kto, Nika, ona mnie zdradziła.
Nie wierzę ci. Chcesz wrobić niewinną osobę.
Mówię ci, ona jest z mafii.
Albo cię oszukała, by cię złapać.
Nie, to niemożliwe.
Siedź tutaj i czekaj, aż złapię resztę mafii.
W tej układance brakuje elementów.
Tak, masz rację.
Może coś zgubiliśmy.
Szukam lekarza. Widzieliście go?
Jest w kuchni. Coś się stało?
Tak, mafia zaatakowała Leonę.
Koszmar. Dobrze, że Archie i ja chronimy się nawzajem.
Tak, razem jesteśmy bezpieczni.
Uważajcie, nigdy nie wiadomo, kto jest mafią.
Dziękuję, Amelko, ale ufam Archiemu.
A ja ufam Cherry.
Uznaliśmy, że razem damy radę szybciej przez to przejść.
Muszę iść, uważajcie.
Tak, kontynuujmy szukanie zaginionych puzli.
Ta, jasne.
Nie zbliżaj się. Jesteś z mafii?
Spokojnie, jestem po twojej stronie. Jestem szeryfem. Potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało?
Jedną z naszych zaatakowała mafia. Jesteś lekarzem i możesz ją uratować.
Jasne, gdzie ona jest?
Chodź ze mną. Jest w tym pokoju. Wejdź. Co jest?
Nie wierzę ci. Myślę, że jesteś z mafii. Odznaka niczego nie dowodzi.
Nie, udowodnię! Oto dowód.
Karta z rolą szeryfa? Teraz wierzę. Co się stało?
Była tak przerażona, że straciła przytomność.
Już mi lepiej. Dzięki, że przyszłyście. Jestem lekarzem. Jestem tu, żeby cię uzdrowić i pomóc ci wrócić do gry. Jak długo mam leżeć? Możesz wrócić do gry za 10 minut. A na razie odpocznij.
Odetchnij, lekarz się temu zaopiekuje. W międzyczasie zobaczę, jak radzą sobie pozostali uczestnicy. Tak, w mafii mogą być Archie, Nika i Cherry. Muszę ich sprawdzić. Uwaga wszyscy! Mafia zaatakowała Leonę! Przestępca jest złapany, ale jest wśród nas inny mafioza. Chwila, gdzie Cherry?
Robiliśmy z Cherry nasze zadanie, a potem ona zniknęła.
Gdzie poszła?
Powiedziała, że musi iść do lekarza.
Do lekarza? Chcę uniemożliwić uratowanie Leony!
Jest z mafii.
Zatrzymam ją.
Mam dosyć leżenia. Mogę już iść? Nie, jeszcze za wcześnie. Takie są zasady.
Cherry, co ty tu robisz? Cherry, co ty robisz? Zraniłam się w palec. Opatrzysz mnie? Uff. Wystraszyłaś mnie. Przez sekundę myślałyśmy, że jesteś z mafii. Nie, przyszłam do ciebie, bo jesteś lekarzem. Jestem lekarzem tylko w grze. Pomożesz czy nie? Może i nie jestem prawdziwym lekarzem, ale wiem, jak założyć opatrunek. Dzięki. Oto palec.
Wszystko okej?
Tak, Cherry przyszła skorzystać z mojej pomocy. Amelka, widziałam, jak Chuck rozmawiał z Niką.
O czym?
Omawiali atak na Leonę. Czyli Nika też jest w mafii.
Chuck mówił, że ona go wrobiła, ale mu nie uwierzyłam.
Nika jest w mafii. Trzeba ją zatrzymać.
Znajdę ją.
Połącz kropki tak, aby linie się nie przecinały. Łatwe zadanie. Pójdę i pokażę innym.
Dlaczego Cherry jest nadal w grze? Mówiły, że się nią zajmiesz.
Próbowałem, ale Amelka ciągle się kręci.
Mieliśmy plan. Chuck wykonał swoje zadanie, a ty nie.
I gdzie jest teraz?
No złapali go.
No widzisz, ja nie chcę być złapany.
Tak, musimy uwolnić Chucka. I tak jest nas mało.
Archie i Nika są z mafii. Muszę powiedzieć innym.
Spójrz, wygląda na to, że mamy szpiega.
I wygląda na to, że jest zupełnie sam.
Nie uczyli cię, że podsłuchiwanie jest złe?
Teraz my cię nauczymy.
Aaa!
Wyjdź, nie dotkniemy cię!
Nie masz się czego bać, to tylko gra.
Słyszałem, co zrobiliście z Leoną. Nie otworzę i powiem innym.
To nie my, to był Chuck. On trochę przesadził.
Nie może nikomu powiedzieć, musimy go złapać.
Mam pomysł, chodźmy.
Ej, jesteście tam jeszcze? Poszli? To moja szansa, żeby wszystkim powiedzieć.
Daleko się wybierasz?
No i cię mamy.
Wykonane zadanie? Kto to zostawił? To rzeczy Andrzeja. A gdzie on jest? Mafia go ukryła?
Ej, wypuśćcie mnie! Tutaj jestem!
O, proszę, kto przyszedł? Zdrajczyni!
Spokojnie, Chuck, to była część planu.
Planu wrobiłaś mnie!
Wiedziałam, że mogę cię uratować.
Mogliśmy pozbyć się Amelki, ona jest szeryfem.
To by wzbudziło podejrzenia i szybko byśmy zostali złapani.
To tylko wymówki.
Przestań się obrażać, mam coś dla ciebie.
Co to jest? Karta do gry?
Ta karta uczyni cię szefem mafii.
Kim jest szef mafii?
Szef mafii jest najpotężniejszą postacią w grze. Nie można go pokonać. Jest niezniszczalny.
Oho, ta karta zrobi cię niezniszczalnym?
Z jej pomocą łatwo wygramy.
A czy to sprawiedliwe?
Nas w drużynie jest troje, a ich pięcioro.
Szeryf, doktor i troje cywili.
Ta gra od samego początku była niesprawiedliwa. A ta karta pomoże nam wyrównać szanse.
A dlaczego ja mam być szefem?
To przeprosiny za wrobienie cię.
Cherry, widziałaś Andrieja?
Nie, nie mogę ułożyć tej układanki.
Musimy znaleźć Andrieja.
Nie, muszę ułożyć układankę. To ostatnie zadanie. Zrobimy to i wygramy.
Nigdy nie ułożysz tej układanki. Tę grę wygra mafia, poddajcie się.
Archie, cały ten czas byłeś mafiozem?
Ukryłem puzzle, żeby cię powstrzymać.
Dlaczego po prostu nie pozbyłeś się Cherry?
Żeby lekarz i tak ją uratował jak Leonę? No nie.
Popełniłeś błąd, przychodząc tutaj. Ty jesteś sam, a my jesteśmy w dwójkę.
Właśnie, wygrywa ten, kogo jest więcej.
Nie jestem sam, są ze mną kumple z mafii.
Co to za potwór?
To jest szef mafii. Najsilniejsza rola w grze.
Możecie pokonać mnie i Nikę, ale z nim sobie nie poradzicie.
Amelka, mamy problem.
Wiem, uciekajmy!
Ej, stójcie!
Nie wygracie siedząc w pokoju.
Słuchaj, a gdzie jest nasz szef?
Hej, a możesz się ruszać szybciej? Poczekamy. Wcześniej czy później stamtąd wyjdą.
Albo się poddadzą i wygramy.
To pewne. Chodźmy stąd. Dziewczyny, jesteście w samą porę. Leona jest gotowa wrócić do gry. Tak, znowu mogę wykonywać zadania. Mamy problem.
Mafia ma ogromnego potwora, którego nie można pokonać.
A do tego ukradli część układanki. Dlatego nie możemy wykonać ostatniego zadania.
Do tego nie możemy znaleźć Andrieja.
I co teraz? Jeśli tu zostaniemy, przegramy. Musimy odzyskać elementy układanki i wykonać ostatnie zadanie.
Co zrobimy? Amelka nie podda się tak łatwo.
Może nasz szef może wyważyć drzwi? Mam lepszy plan. Pokonamy ich przebiegłością.
Jaki to plan?
Plan jest w tym pokoju.
Ej, wypuśćcie mnie!
Andrzej, on jest cywilem.
Tak, ale może zmienić drużynę. Chcesz zostać członkiem mafii?
Nie, nie jestem zdrajcą.
A jeśli odmówisz, wrócisz do ciemnej szafy.
Aha, nasz szef chętnie wrzuci ci tam z powrotem.
Dobra, zgadzam się.
Gratulacje, teraz jesteś członkiem zespołu.
A teraz słuchaj planu. Pójdziesz do pokoju na górze i oddasz im to.
Po co?
Potem się dowiesz. A teraz idź!
Wy zostańcie tutaj, a ja pójdę tam i spróbuję wziąć kawałki układanki od Archiego.
Nie dasz rady sama.
Mogę się ukryć, a wy będziecie mnie spowalniać.
Nie, pójdziemy wszystkie razem. Jest nas więcej niż członków mafii. Tak, teraz wiemy, kto jest w mafii. Możemy ich pokonać. Ich szef jest niezniszczalny. Nie mamy szans.
Otwórzcie, to ja, Andrzej!
Nie otwieraj, może on też jest w mafii.
Nie, jest cywilem.
Skąd wiesz?
Mafia nie wykonuje zadań, a on to robił.
No to niech wejdzie.
Gdzie byłeś? Myślałam, że złapała cię mafia.
A ja myślałam, że uciekłeś z gry.
Zobaczyłem mafię i się schowałem.
Jak tu trafiłeś, nie dając się złapać?
Szczęście!
A skąd masz te puzzle? Archie je miał.
Wypadło mu z kieszeni.
Przeszedłeś obok mafii i znalazłeś puzzle?
Już mówiłem, miałem szczęście.
Teraz możemy ukończyć ostatnie zadanie. Dobra, ale idziemy wszyscy razem.
Czekaj. Coś tu jest nie tak.
Myślisz, że Andrzej nas oszukuje?
Daj mi te puzzle. Mam plan.
Okej.
A teraz idź. Dogonię was.
Ukryliśmy puzzle. Chcecie wygrać? Znajdźcie je. Buziaczki mafia. Rozdzielmy się. Puzzle są w jednym z pokoi. Tak, szybciej je znajdziemy. A co z mafią? To niebezpieczne. Jest nas wielu. Wszystkich nie złapią. Im szybciej znajdziemy puzzle, tym szybciej wygramy. Okej. Gdzie oni ukryli te puzzle? Uuu, jestem w tarapatach. Aaaa!
Świetna robota, szefie.
Tak, w pojedynkę złapałeś się wszystkie.
Andrzej, jesteś zdrajcą, jak mogłeś?
Przepraszam, ale zagrozili, że zamkną mnie z powrotem do szafy.
Wszyscy cywile złapani, czyli wygraliśmy. Tak łatwo było was oszukać.
Schowaliśmy puzzle w pokoju obok, a wy nawet nie pomyśleliście, żeby tam zajrzeć.
Puzzle są w biurze. Jeśli je ułożę, wygramy.
Czekajcie, czy tutaj kogoś nie brakuje?
Gdzie jest Amelia? Czemu jej nie złapałeś?
Bo jej nie znalazł.
A gdzie brakujące puzzle? Dałam je Amelii, która teraz wykonuje ostatnie zadanie. Czyli wygrałyśmy. No i kto teraz wpadł w pułapkę? Szybko trzeba zatrzymać Amelię!
Zatrzymaj się!
Spóźniliście się, ukończyłam układankę i to było ostatnie zadanie. Mafia przegrała. Zwycięstwo odnosi drużyna cywili.
O, znowu jestem sobą!
Dobra, przegraliśmy, ale to jeszcze nie koniec.
Odegramy się, zagrajmy jeszcze raz. Tylko teraz wy będziecie w mafii. Zobaczymy, czy poradzicie sobie lepiej od nas.
Zagrajmy! Jeśli widzowie polubią ten film i zasubskrybują kanał.
Ziomki, słyszeliście? Jeśli chcecie oglądać więcej ciekawych filmów, subskrybujcie kanał i polubcie film. Wszystkim pa pa!